Cześć, witajcie, oto już 11 odcinek z gry Prince of Persia. Tak, jestem Laguzda. Pierwszy raz się przedstawiłem. Nie zapomniałem. Dobra, czyli jeszcze raz. Jestem Laguzda, a to jest 11 odcinek z gry Prince of Persia. Tak. <laughs> W dzisiejszym odcinku idziemy do Podniebnych Schodów. Alchemik górą. Taki suchar. Dobra, idziemy. W poprzednim odcinku <laughs> jedny odcinek krótki. Nawet już wiem dlaczego. Bo audio było tak cicho, że dźwięki z gry były tak cicho, że... Aha. Naprawdę, przepraszam za ten dźwięk z gry, bo... A nawet gdyby nie miałem jak nagrać dźwięku z gry, gdyż nie miałem zapisu z świątyni, bo nie miałem ani autozapisu, ale ani nie zrobiłem zapisu ani z... Matko, jak tam ta się plansza nazywała? Pól dowodzenia. O. Nie miałem ani stamtąd, ani z świątyni, więc musiałbym jeszcze raz pokonać łowcę.
Jak tu milutko, nic nie chce nas zabić.
Tak, jeszcze raz musiałbym pokonać łowcę w polu dowodzenia. Znowu... Matko, się przestraszyłem, w talerz walnąłem. O, serce. I ręka boli. Tak, jeszcze raz bym musiał pokonać łowcę. Znowu bym musiał zebrać ziarna. Znowu bym musiał pójść i pokonać ojca Eliki i odblokować moc. Tak, i wtedy bym mógł dopiero nagrać. Co by zajęło mi około godziny. Nie chcę mi się poświęcać godziny. Prawdopodobnie bym nie miał czasu, bo by był tydzień. Że środek tygodnia, poniedziałek, piątek. A odcinek musiał być, ten odcinek by musiał się pojawić w czwartek. I prawdopodobnie w czwartek by nie było odcinka. I w piątek prawdopodobnie z tego powodu też. Ja. No tak by wyszło. A teraz przez to, że nie muszę poświęcać godziny, wystarczy, że poświęcę pół godziny na nowy odcinek. Na piątek. A na czwartek po prostu będzie zrypane audio. I tak się dużo nie działo, tak? W końcu pokonałem go za jednym ruchem. Więc nie macie co płakać. A chyba dla muzyki nikt mojego let's playa nie ogląda. A przynajmniej taką mam nadzieję. No w każdym razie udajemy się teraz do Podniebnych schodów. <laughs> Nie no, naprawdę mi się teraz chce z tego się śmiać.
Jak teraz zobaczyłem to audio pod koniec. Też... Aha, dobra. Przypadek nacisnąłem R. Chciałem zobaczyć, co się stanie. Po prostu możemy wrócić. No cóż, mogłem się domyślić. No. Teraz możesz. Wiecie co? Ta kulka zawróciła. Foch. Jestem na uzdrowionym terenie. Ta kulka pokazała, że tam będzie szybciej.
Dokąd pójdziemy teraz?
No. No jak będzie tam szybciej, to idziemy szybciejszą drogą.
To jest to!
Wydało mi się. Tak jeszcze sprawdzam, czy tą krainę <laughs> zaznaczyłem, bo <laughs> gdyby okazało, że zaznaczyłbym złą, to bym był niezadowolony z tego faktu.
Proszę bardzo. Tu jest jedno.
Jeszcze 140. Później, z tego co pamiętam, będzie trzeba zebrać 340. Nie wiem dokładnie, ile jest wszystkich. A mi się wydaje... A jednak na nas nie czekał. Jestem smutny z tego faktu.
Gotowa?
A jest pewien. Nigdy, nigdy nie spotykać przeciwnika ze skarpy. Nigdy. <laughs> Bo odcinek będzie krótki. Tędy, tędy. Następną moc, którą odblokuję, będzie moc czerwona. No, czerwona. Nie jestem pewien, ale w tym momencie on nam chyba odblokuje kolejną przeszkodę. Jeszcze bardziej bezsensowną niż ten kurczak. Przynajmniej tak mi zawsze się wydawało.
Skaczemy. Jakby nie można było tego zrobić na każdej planszy, żeby tak szybko się było przemieszczać? Można. Tylko nie. Muszę zrobić o taki coś, żeby nas spowolnić. Takie tam. Żeby nie się wozi. <laughs> Tam już widzimy kolejnego przeciwnika. I już pokonany przeciwnik. Jestem ciekaw, dlaczego nie widać właśnie tego pola. No tych światełek. Śmiesznych wilków. Ze schodów i obserwatorium. Głównie to z tego, co nam Elika powiedziała, to z obserwatorium, schody są połączone z obserwatorium, że tak to ujmę. I może dlatego są właśnie połączone. Nie można tego zrobić. I
Podniebne schody. Nikt nie wchodził do środka od 10, może 20 pokoleń. Teraz płyty znów świecą.
Gotowa, by sięgnąć gwiazd?
Często wciskasz dziewczynom taką gadkę? Idziemy.
to jest pytanie. Nie jestem pewien teraz na 100%, ale to jest chyba jedyna plansza. Tak, znowu się okaże, że tak samo jak z tym, z łowcą, że to niby jedyna plansza, gdzie można zepchnąć przeciwnika ze skarpy, no nie? <laughs> Tak samo się tutaj pewnie okaże, że chciałem powiedzieć, że jest to jedyna plansza, w której aby dostać się do bossa głównego, będziemy musieli najpierw wejść na żyzne pole. W sumie później jak te żyzne pole oczyścimy, to jednak nie ma żadnego minusu, gdyż...
Gotów?
A to nie alchemik. I tak, w tym znamy kolejną przeszkadzajkę alchemika.
Brawo!
Nie było lepiej.
No ham!
Co? Strzelimy. Tak.
Zaraz się zlitujemy.
I... No. Alchemik wkurzył. Myślałem, że tylko chwila jest takim tchórzem, że najpierw musi Alchemika uwiedzić, później będzie musieli iść naokoło, gonić jej iluzję i tak i tak. Aha. To będzie jeden z dłuższych odcinków. Dlatego, że to długo jednak zajmuje. Tak. Czy to się przypadkiem nie zbugowało? Aha, nie. Dobra. Idziemy. Szczerze? Nie wiem dlaczego, ale mi się wydaje, że czegoś brakuje. Czy coś się zbugowało? Nie, dobra, się nie zbugowało. Wszystko jest okej. Już sobie przypomniałem. <laughs> W sumie zobaczycie zaraz, o co mi będzie chodzić. Dokładnie.
To zepsute powietrze. Jeśli nim odetchniesz...
To będzie twój ostatni. Cóż, skoro jedyna droga prowadzi w górę, to chodźmy w górę.
Musimy zejść w dół, by dotrzeć do reszty płyt mocy. Ale najpierw musimy iść tam i włączyć pierwszy mechanizm.
Ach, pospieszmy się, dobra? Nie chcę się za bardzo nawdychać zepsucia.
No. I to jest kolejna przeszkoda, którą będziemy spotykać czasami po drodze. Mówię, że ona jest jeszcze gorsza, gdyż praktycznie polega na tym samym, że jeżeli za długo będziemy w jednym miejscu, po prostu spadamy. Jeżeli chodzi o platformę, jeżeli jesteśmy, że typu, że trzymamy gdzieś się poręczek taki tam. A jeżeli stoimy na platformie, to nie. A jest jeszcze gorsze, gdyż ptak pojawiał się za każdym razem, jeżeli byliśmy na jakiejś skarpie czy czymś, nie? Oczywiście na zepsuciu. Zepsute powietrze jest tylko w niektórych momentach. Tylko niektórych małych takich. A. I co mnie praktycznie bardzo denerwuje, gdyż Nie jest to praktycznie żadne utrudnienie. Tylko psuje krajobraz. To jest największe utrudnienie tego.
Może i zepsute powietrze się nie unosi, ale też się nie przerzec. Nie puszczaj mojej ręki.
Tak. No i jeszcze nasz książę ma halucynację. Bo tak to mogę pozostać trochę i nic się nie stanie. Jeszcze mogę wam pokazać to. No dobra, księciu. Myślę, że zaraz coś się stanie, nie pamiętam do końca co. Tylko żeby stać się poruszyć i od razu. Mhm. A Jaka sobie stoi, bo ma swoją moc, a my niestety się męczymy. Spoko, zaraz już. Tylko nie pamiętam dokładnie, co się będzie działo. Ciemnieje obraz. Obraz robi się ciemny. Dokładnie.
Dobrze, że tam byłaś.
Okej. Czy już wiemy, co się dzieje. Ale tylko w tym miejscu. Tak to nic się nie dzieje takiego. Tak to po prostu tylko spadamy. A wiecie, jeszcze dłużej musieliśmy. Przed chwilą sam skręcam. Tak, tutaj już nie możemy. Jedziemy tutaj. I już jesteśmy na górze. I nam się nic nie dzieje.
Platforma się poruszyła.
Wciąż nie możemy jej się...
Musimy dostać się do tamtych przełączników.
Okej. Idziemy. I kolejny. Nie mam w sumie o czym gadać. O matko, nie wiem, którą stronę. Tamtą. Bo zaraz <laughs> będzie, że nic nie mówiłem, że wiecie, że to w ogóle nie przeszkadza, nie przeszkadza, a to zaraz padnę sam, bo nie będę wiedział, w którą stronę iść. No ale spoko, wszystko jest dobrze.
Póki co.
Została jedna.
Jeszcze jedna. No, właśnie. <laughs> Sam powiedziałem. Ogólnie problem z audio w poprzednim odcinku był ten sam problem, co pod koniec dziewiątego. Czyli problem w dziesiątym był taki sam jak pod koniec dziewiątego. Nadal nie wiem, co go stworzyło, po prostu nagle dźwięk się wyciszył. Co najśmieszniejsze, podgłośniłem nawet dźwięk w ustawieniach, jeżeli nawet, nie wiem, jeżeli słyszycie, to fajnie, ale jeżeli nie, to no, w każdym razie możecie mi zaufać, że przyciszyłem, że podgłośniłem dźwięk, a sam się przyciszył. No, kręci się to już.
Oczyszcza się.
Dalej, chodźmy na górę, zanim alchemik znowu nas poddusi.
Mhm. Tu winda się nam otworzyła. I możemy lecieć. O, dobrze. Teraz tak szukam tej bramy. I kolejna część. W sumie się nie dziwię. Biegniemy. Bardzo podobnie wygląda wejście do obserwatorium. No właśnie. Przed chwilą chciałem powiedzieć, że pewnie popełnię parę faili. Się zagapię, albo źle spojrzę.
Dobra robota!
I będę powtarzał tę sekwencję kilkakrotnie. No właśnie.
Wszystko w porządku?
Nic mi nie będzie.
Biegnie, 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 biegnij się. Tak, tutaj. Już jesteśmy na miejscu. Jesteśmy w domciu. No, tak jak mówiłem, jest to plaża, w której akurat musimy wejść na żyzne pole, aby dostać się do... Aby dostać się do obserwatorium, musimy wejść najpierw, dostać się najpierw do schodów, a dopiero Później będziemy mogli wejść do obserwatorium. Jest to chyba jedyna plansza, bo konkubinę
Gotów?
Nie doceniłem cię.
widzieliśmy.
A, to się często zdarza.
Zaoszczędź sobie kłopotów. Spełnij moje niskie oczekiwania i poddaj się. Nie wie.
Jesteś ranny.
Dawaj, dawaj, dawaj. Teraz musimy użyć Eliki, aby go oczyścić.
Nie sięgnę.
I kolejna. Mi to też nie przeszkadza. Oj, nie zrobiłem. Ale użyłem tego ataku. Możliwe, że nie zdążyłem. Wow.
Rusz się, proszę.
Elika.
Idę. Idę.
I ostatni czas. Aj, aj, aj. Aha, zapomniałem, dobra. Sorry, błąd. Tak. Spadaj.
Następnym razem znów mnie nie docenisz.
I oczyszczam pole. Tutaj też jest pęknięte w sumie.
Za każdym wykonanym zadaniem pojawia się kolejny.
I w ten sposób teraźniejszość staje się przyszłością. Nasze czyny są fundamentami tego, co nadejdzie.
Przybijające, co?
No.
Jak się stąd wydostaniemy?
Przez tę kratę. Ten przełącznik chyba ją podnosi.
Pociągnij przełącznik i wynośmy się stąd. Jeśli to jest nauka, to zabierajcie ją sobie. Mam poszukać więcej tych światełek?
Szkoda, że jest tak mało tych rozmów. W sumie wszystkie zużyłem. O. Wiecie, co jeszcze bardziej mnie smuci? Że to się zniszczy. O matko, spoiler. Przepraszam tak bardzo.
Czuję się silniejszy.
To dobrze. Tak. Zaraz będziemy musieli unikać. Tym razem tego. Gdybyśmy na to wleźli, to byśmy po prostu spadli. Jesteśmy na miejscu. To jeszcze są ziarenka. Światełka. Świecące cusze. Mnie teraz mogę się teleportować tutaj i zobaczyć, czy jest to właśnie to niebieskie coś nad tą budowlą. Matko, nie to. A propos to jeszcze przed tym.
Podniebne schody. Każdy dzień przybliżał naukowców, którzy tu pracowali, do gwiazd, do spełnienia marzeń. Miejmy nadzieję, że wraz z powrotem światła to miejsce znów będzie służyło nauce.
Dokładnie. Tak. Teraz teleportujemy się tutaj. Bo naprawdę ciekawi mnie, czy zobaczymy stąd w końcu. Nie. <laughs> Nie zobaczymy. No szkoda. Naprawdę szkoda. Tam jest mgła, tam jest mgła, tam była mgła. Ale już jej nie ma. Przepraszam, to było małe cięcie. Przeszkodzono mi. Tak, no ale tak czy siak, no, aha, dlaczego tam tego nie widać? To tak by fajnie wyglądało. Będzie widać, jak pokonamy alchemika. Już na dobre. Dokładnie. No, w każdym razie to by było na tyle. Ponownie kończymy tutaj. Nie, poprzednio kończyliśmy tam. Ha! Więc tym razem kończymy tutaj. Na tym żyznym polu. No, w każdym razie to było na tyle. Do zobaczenia na następnym odcinku, który ukaże się w sobotę. Tak, pa. O, dobra, nie ten przycisk, pa. Jeszcze raz.